Hejka, dzisiaj Wam pokażemy tutorial na takiego kociaka. Tak on wygląda. I potrzebne nam będą czarna modelina, różowa, zależy od jakiego koloru chcecie mieć kota, yy, igiełka i skalpel. Na początku dzielimy na pół, tak żeby była mniejsza kulka, na łapki i uszka. A tak to na całe ciało to będzie. I robimy kulkę. Jeśli mamy już kulkę, to spłaszczamy ją. I mamy takiego placka. I tak bierzemy dół.
Na kształt łuski.
No. Chodzi coś takiego. I ogonek tak bardziej w bok. Jak taki był, byłby duch. Coś takiego. I formujemy. Gdy już mamy uformowane ciało, bierzemy kolejną kulkę i dzielimy znowu mniej więcej na pół. I z jednej połówki robimy łapki, czyli znowu dzielimy na pół, równo, mniej więcej. I robimy dwie równe kulki. Gdy mamy dwie równe kulki już, to możemy dokleić do naszego kotka. Mniej więcej gdzieś tak o tutaj, żeby było no takie łapki. Bierzemy teraz kolejną część i znowu dzielimy mniej więcej na równą połowę i będą z tego uszka. Robimy taką kuleczkę. Kuleczkę robimy. Lekko zgniatamy i robimy taki trójkącik, tak o. Przyciskamy, formujemy.
No.
Gdy już mamy uszka, próbujemy doformować do tego mniej więcej.
Łączymy je z filmik.
Bo ja nie widzę. Nie ten.
No.
Następnie bierzemy igiełkę i formujemy taki dołek w uszku, coś w tym stylu.
Formujemy trochę palcem, jak to woli.
Mhm.
Następnie bierzemy czarną kulkę i dzielimy gdzieś tak też na połowę. I z tej mniejszej połowy wybieramy, i jeżeli mamy takiego dużego kotka, to bierzemy większą oczywiście kulkę i robimy mniej więcej takie oczka. Kuleczkę robimy i drugą kuleczkę podobną do tej.
W miarę taką samą.
No. I spłaszczamy. Za bardzo spłaszczyłam. Można też ułożyć i spłaszczyć na wyrobie. Też będzie dobrze. Formujemy igiełką. Robimy kuleczkę i robimy taki paseczek cieniutki, żeby był taki w miarę cienki na wąsy i buźkę.
No.
Gdy mamy już paseczek, ucinamy takie mniejsze. Odcinamy ten tylny. Odcinamy i robimy wąsy. Mniej więcej, żeby były równe. Kurde. Ci, co robią tutoriale, to wiedzą, że to jest niełatwe. Kurde. No. On jakby był w wojsku.
No.
Następnie bierzemy gdzieś taki o kawałek, która będzie bardzo trudne, bo trzeba będzie robić taką buźkę. I tak składamy. <clears throat> I robimy takiego wąsa jakby.
Wąsa?
No nie wiem. O, moja piosenka leci. Dobra. Jak wyjdzie nam coś takiego, jest dobrze. Ja w tej chwili mi się tak ręce trzęsą, że nie mogę. Daję takiego.
Można jeszcze jak coś to poprawić, to na wyrobie.
No, o Boże. Co to jest? Wkładamy igiełką, żeby było łatwiej. No. Jeśli nasz wyrób jest skończony, możemy dać półfabrykaty, żeby był do powieszenia, tak jak tutaj. Ja nie daję, bo robię taką jakby ozdobę.
Muszę pierścionek.
No. Wyszło w miarę ładnie, moim zdaniem. I dziękujemy za oglądanie. Piszcie w komentarzach, jaki tutorial mamy następny zrobić. I pa!